O solidarności właśnie wczoraj w Parlamencie Europejskim mówiła przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, a temu przemówieniu przysłuchiwała się z uwagą Wioletta Florczak. Witam cię.
Dzień dobry, Olu, witam naszych słuchaczy. No właśnie, ramię w ramię, Unia silna jednością. Taki tytuł miało orędzie o stanie Unii wygłoszone wczoraj w Parlamencie Europejskim przez szefową Komisji. Co roku we wrześniu przewodnicząca Komisji Europejskiej wygłasza takie przemówienie jako podsumowanie dotychczasowych osiągnięć i przedstawienie wizji na przyszłość. Dla Urszuli von der Leyen to już było takie trzecie wystąpienie w jej karierze i wystąpiła ubrana w kolory flagi Ukrainy, miała na sobie żółty żakiet i niebieską bluzkę, a na sali była obecna żona prezydenta Ukrainy, Ołena Zełenska. No i do Strasburga, bo tam właśnie to wystąpienie się odbyło, zaproszono też dwie Polki, które zajmowały się uchodźcami z Ukrainy, Magdalenę i Agnieszkę, które pani von der Leyen przedstawiła jako dwie bezinteresowne młode kobiety z Polski, które gdy tylko usłyszały o pociągach pełnych uchodźców, to popędziły na dworzec centralny w Warszawie i zaczęły się organizować. Rozstawiły namiot, by pomóc jak największej liczbie osób. Także taki polski akcent też wczoraj w parlamencie był. Miło, prawda?
Bardzo miło i to nie jedyny polski akcent, bo pani przewodnicząca mówiła również, trzeba było słuchać krajów nadbałtyckich, trzeba było słuchać Polski, kiedy mówili, jak straszny może być w swoich ruchach Putin. Nie słuchaliśmy. Prawda? Polacy o tym dzisiaj mówią wszystkie polskie media non-stop, no bo wiadomo.
Tak, tak.
No, niektórzy nawet zdążyli wykorzystać to już przeciwko Unii i Ursuli von der Leyen, hmm. bo ci niektórzy potrafią tak to zawsze robić. Ale my zostańmy przy wczorajszym wydarzeniu w parlamencie, bo tam dużo takich solidarnościowych decyzji też zapadło, prawda?
Tak, tak. No, kluczowym elementem to były zaproponowane przez Komisję Europejską projekty przepisów właśnie o interwencji na rynku energetycznym. Ty już mówiłaś o tym w wiadomościach. Tutaj oczywiście decyzja w sprawie ich przyjęcia no jeszcze nie zapadła. To są propozycje, ale ma zapaść do trzydziestego września, bo ma się odbyć nadzwyczajne posiedzenie Rady Europejskiej i to na pewno będę o tym na antenie radia informowała. Dla mnie to, co takie najbardziej jest e, chyba e, znaczące, to, to jest ściągnięcie aż stu czterdziestu miliardów euro z unijnych firm energetycznych, które teraz zarabiają krocie na wyjątkowo wysokich cenach w Europie.
Także tutaj Komisja Europejska trochę będzie się bawić w Robin Hooda. Zabierze bogatym, żeby dać tym, którym jest ciężko.
Mhm. Mhm. Ale czasy są takie, że tutaj jakby takie działanie jest, co tu dużo mówić, koniecznością, prawda? Widzimy to i, i będzie coraz gorzej, bo ta jesień coraz głębiej, coraz chłodniej wokół. Dotyczy to całej Europy.
Oczywiście Belgia już od miesięcy prowadzi kampanię na rzecz oszczędzania energii. To samo słyszymy o Hiszpanii, we Francji, w Niemczech. Premier Belgii Aleksander De Croo powołał specjalny komitet konsultacyjny, dokładnie taki sam komitet, jaki był powołany, kiedy wybuchła pandemia kowida. I ten komitet zbiera się regularnie, obraduje nad właśnie sytuacją na rynku energetycznym. Zresztą ma o czym obradować, bo Europejski Urząd Statystyczny już na początku tego roku poinformował, że Belgia ma, miała wtedy już najwyższe ceny energii w całej Unii. No co może zrobić rząd? Może obniżyć podatki V A T za energię i gaz, może wprowadzić specjalne programy dla gospodarstw domowych, które są tym ubóstwem najbardziej zagrożone. Belgia rozwija odnawialne źródła energii, może również wydłużyć pracę dwóch reaktorów jądrowych. No na razie jest to wszystko jeszcze w fazie debat, ale na pewno jakieś decyzje zapadną, bo wszyscy tutaj no, z niepokojem patrzymy na cenę energii, a w Belgii jest taki system, że każdy sobie może wybrać dostawcę energii, może ten kontrakt wypowiedzieć. Jest wielu dostawców, wielu aktorów na tym rynku i widzimy teraz, że wszyscy wycofują się z podpisanych stałych umów na ceny i proponują tylko i wyłącznie ceny zmienne. No to znaczy, że generalnie rachunek za gaz czy za prąd może nam się z miesiąca na miesiąc zmieniać, a symulacje, jakie można wykonać, no są po prostu przerażające.
Mm.
Także wszyscy <laughs> jesteśmy tego świadomi i tak sobie pomyślałam, że dobrym symbolem takiej kampanii oszczędzania energii akurat w Belgii mogłoby być dynamo, takie rowerowe dynamo. Wiesz, Olu, o czym mówię?
Mhm, mhm, mhm. Dokładnie, dokładnie. Mhm.
A pomyślałam o tym dlatego, że akurat w Belgii to kolarstwo, no to sport tutaj bardzo, bardzo jest popularny.
Oj, chcesz przejść do sportu, ty spryciuro, ale ja chcę jeszcze na sekundę, jeśli pozwolisz, bo dwie rzeczy tutaj ważne z twojej relacji wynikają. Konkurencyjność na rynku energetycznym, to co powiedziałaś, że u was jest tych aktorów wielu. Dobrze, bo jedynie konkurencyjność może sprawić, że te ceny będą jednak kontrolowane, prawda?
Nie będzie wariactwa, bo wiesz, jak nie masz wyboru, no to potem taki potentat na rynku robi co chce.
Tak, spekuluje cenami.
Spekuluje, dokładnie. A tutaj jednak będzie to w jakiś sposób pewnie regulowane w związku z tym. A drugi aspekt, o którym, wiesz, nie możemy nie powiedzieć przy tym nawoływaniu do, już nie mówię o kontroli rynku i tak dalej, ale nawoływanie do oszczędzania energii, to o czym powiedziałaś, że Belgia od dawna, wiele państw, Francja, w ogóle państwa, no te oszczędności zostały wymuszone. No i tutaj Putin, chcąc nie chcąc, jawi nam się jako um, obrońca um, klimatu <laughs> i ziemi.
Klimatu, tak, proszę, jaki, jaki to, jaki to los bywa przewrotny, prawda?
Nie mogłam, bo cały czas mi to, wiesz, nasuwa się, słuchając i pisząc o tych oszczędnościach, myślę sobie, kurczę, no oczywiście nie cieszę się z tego, że taka sytuacja jest na świecie, no bo chyba nie ma takiej osoby, która by się cieszyła, ale z drugiej strony, no zobacz, jak to korzystnie znowu wpłynie na naszą Matkę Ziemię, prawda?
Tak.
Musimy, no to będziemy przyciskać pasa i oszczędzać. A dlaczego nie, ja zawsze mówię, dlaczego nie robić tego na co dzień? Ja mam bzika na tym punkcie.
Hmm.
Dla mnie wyłączanie chociażby tylko świateł, wiesz, zbędnych, nawet tych, tych małych komputerowych, nic na stand-by'ach, wiesz, ja, ja, ja po prostu, no i oczywiście chodzę od rana do wieczora, jak śpię, to nie chodzę, ale jak nie śpię, chodzę i jak ktoś zostawi gdzieś małe światełko, wyłączam i krzyczę na całe gardło, czy my tutaj pracujemy na elektrownię. No, troszkę myślenia, to samo z wodą, prawda? No teraz to wszystko jest wymuszone. Wymusił to pan Putin, no i to będzie jedyna jego zasługa chyba gdzieś tam może.
No jak to mówią, potrzeba jest matką wynalazku.
Tak.
Przypuszczam, że Putin akurat tak szczytnymi celami się nie kierował, ale niechcący, <laughs> jak widać, coś mu się udało.
Nie, na pewno się nie, słuchaj, na pe- ja nie sądzę wręcz nie, że przypuszczam, ale jestem przekonana, że się nie kierował, no ale tak wyszło. Tak wyszło, no i, i, i fajnie, że tak wyszło. A wracając do Dynama i kolarstwa, no. <laughs>
No wiesz, na lotnisku w Brukseli są takie miejsca, w których można sobie właśnie usiąść, popedałować i naładować telefon. Więc to Dynamo to naprawdę możemy wrócić do koncepcji Dynama. Kto to wie, co to będzie. Ale wracając do kolarstwa, tak, tak. No to, bo to w Belgii jest sport bardzo popularny. My, Polacy, niedawno cieszyliśmy się po prostu olbrzymio, olbrzymim, olbrzymią radością z sukcesów naszej Igi. I wiem, że nasze radio też kibicowało.
Jakże, jakże i to jak, i to jak, z jakimi emocjami. No dziś cieszymy się, Tadek wczoraj, właściwie od wczoraj cieszymy się z sukcesu koszykarzy zupełnie nieocze- nieoczekiwanego, bo panowie podobno to, że ja, ja, ja nie interesuję się szczerze, ale Tadek podesłał, panowie, to, że awansowali do ćwierćfinału Mistrzostw Europy, to już był wielki, wielka niespodzianka i, i radość, i sukces, a teraz będą grali, w, a, a jeszcze na dodatek wyeliminowali wczoraj mistrzów w tym ćwierćfinale i będą grali w półfinale.
Sukces.
Także lubimy się cieszyć się z dokonań sportowców, jak świat długi i szeroki, tak mi się wydaje, że sport niesie taką radość dziecięcą w sobie, prawda?
Tak, tak. Tak, i teraz tej radości jest nam naprawdę potrzeba, także ja tutaj się cieszę również z moimi kolegami i koleżankami belgijskimi z sukcesu Remco Evenepoela, który ma tylko dwadzieścia dwa lata, a już jest powodem dumy narodowej. A z jakiego, z, dlaczego? No bo wygrał w niedzielę kolarski wyścig Vuelta España, także dookoła Espanii to jego pierwszy triumf w takim wielkim turze. No wiadomo, zawsze musi być kiedyś ten pierwszy raz. Dla Belgów to jest olbrzymie wydarzenie, bo ostatni taki triumf w wielkim turze i akurat właśnie we Vuelcie był dla, na koncie Belgów w siedemdziesiątym siódmym roku. Wtedy akurat zwyciężył Freddy Mertens. Także ten sukces Remco, no to długo, długo wyczekiwany sukces. Polska publiczność też powinna go pamiętać, bo Remco wygrał Tour de Pologne w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
No proszę.
E, tak, także powinien się, ale niestety można go też pamiętać jako bohatera bardzo poważnej kraksy. I to był też taki moment w jego życiu, e, wystąpił, e, który mu się właśnie wydarzył w, w roku dwudziestym podczas Giro di Lombardia. Dostał bardzo, doznał bardzo poważnego wypadku, połamał się w nim straszliwie. Jechał wówczas na końcu siedmioosobowej czołówki i na ostrym wirażu przy wyjeździe, wjeździe na mostek nad wąwozem stracił panowanie nad rowerem, uderzył w kamienny murek, przeleciał przez niego tak jak strzała i spadł około dziesięć metrów w dół. Ja wiem, bo widziałam, oglądałam akurat ten tour, a zresztą potem można było to jeszcze <laughs> w różnych innych miejscach oglądać. Akcja ratunkowa trwała naprawdę dosyć długo, bo tam ciężko się było do niego dostać. Lekarze i ratownicy musieli zejść po bardzo stromej skarpie, żeby go w ogóle stamtąd wyciągnąć. No, połamał się okropnie, miał złamanie miednicy, nogi, także w ogóle nie wiadomo było, jak ten młody chłopak sobie z tym poradzi. No proszę bardzo, a on tak się pozbierał i mało tego, miał tylko kilka tak naprawdę tygodni do przygotowania się do, do tego wielkiego wyścigu. No i wygrał, wygrał.
Świetnie, świetnie.
Także spełnił pokładane w nim niesamowicie w sumie wygórowane oczekiwania.
Świetnie, kapitalnie, zwo- dokładnie, zwłaszcza z tym, co mówisz, przez co przeszedł po tak poważnej kontuzji. W ogóle jest też radosne to i, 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 i wiesz, i takie dodające optymizmu, że tak wiele młodych ludzi wchodzi w różnych dyscyplinach sportu na, na najwyższe miejsca. No przecież to wspomniany przez ciebie przed chwilą turniej, nasza Iga Świątek, młodziutka, zaledwie dwadzieścia jeden lat, wygrywa U S Open. W męskim finale spotyka się Carlos Alcaraz, dziewiętnastolatek, pierwszy raz w historii U S Open wygrywa nastolatek tę imprezę.
Tak. Mhm.
No a jego przeciwnik numer jeden, przepraszam, numer dwa w turnieju i numer dwa jeśli chodzi o A T P, czyli Casper Ruud, też młodziutki. To fajnie, bo, bo, bo te, wiesz, tuzy, ci mistrzowie odchodzą powoli.
Tak. <laughs>
No i fajnie, że, że, że jest, są ci, którzy ich zastąpią. Oczywiście będziemy zawsze myśleć ciepło i o Nadalu, i Federerze, jeśli chodzi o tenisa, i o e, siostrach Williams oczywiście, które też miały fenomenalne, huczne pożegnanie, ale są na ich miejsce młodzi, świetni sportowcy i, i to cieszy.
No tak, wielkie pożegnanie było.
Tak jak mówię, sport jest nam potrzebny, a im cięższe czasy, tym igrzyska bardziej potrzebne, a jak są to rzeczywiście igrzyska sportowe, a nie polityczne, to cieszymy się wszyscy i, i, i mamy taką naturalną, dziecięcą radość.
<laughs>
Ja jeszcze tylko na zakończenie dziękuję Ci, Wiolu. Powiem tutaj, szepnę do Tadzia, który na pewno podsłuchuje. Zobacz, Tadziu, jaka tutaj redakcja sportowa. Agnieszka z jej pasją do boksu, Wiola z jej pasją do kolarstwa. No ja nic nie mówię, ale no, zrobisz z tym, mistrzu, szefie sportowej, co chcesz. No fajnie, cieszę się, że, że podniosłaś ten temat również nie tylko politycznie. No i Wiolu, życzę Ci cudownego weekendu. Mam nadzieję, że będzie u Was wciąż jeszcze bardziej letni niż jesienny. Podobnie jak u nas się zapowiada i słyszymy się, no słyszymy się wtedy, kiedy będziesz mogła.
Dziękuję, Olu, bardzo.
Czy to będzie wtorek, czy czwartek. Zobaczymy. Ja dziś rano mówiłam słuchaczom, że ty masz bardzo odpowiedzialną pracę, obowiązki, które przede wszystkim wypełniasz i nie zawsze mogą to być wtorki, ale ważne, nawet wiesz, w tym tygodniu lepiej się złożyło, bo zobacz, we wtorek nie mogłabyś powiedzieć o tym wszystkim, co wydarzyło się wczoraj w Parlamencie Europejskim.
Tak, akurat tak.
Także Wioletta Florczak u nas pojawia się, kiedy powinna się pojawić, tak to ujmę, wprost z Brukseli.
Oczywiście. No czasami.
Wiolu, raz jeszcze dzięki. Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.